Panie ministrze, dowódca uroczystości nadkomisarz Maciejewski melduje kadrę kierowniczą polskiej policji do zbiórki z okazji objęcia stanowiska komendanta głównego policji. Panie, panowie oficerowie,
Szanowni Państwo, meldunek złożony panu Mariuszowi Błaszczakowi, ministrowi spraw wewnętrznych i administracji, rozpoczął uroczystą zbiórkę z okazji powołania na stanowisko Komendanta Głównego Policji.
poczet sztandarowy. Sztandar Komendy Głównej Policji wprowadzić.
Za mną! Marsz! Poczet! Stój! Raz, dwa. Prezentuj! Stój! Na ramię! Broń! Do nogi! Broń!
Panie, panowie oficerowie!
Zapraszam nadinspektora Jarosława Szymczyka do uroczystości powitania ze sztandarem. Uroczystość powitania ze sztandarem. Nadinspektor Jarosław Szymczyk. Hasło Wojska Polskiego. Szanowni Państwo, nastąpi teraz złożenie meldunku o objęciu stanowiska Komendanta Głównego Policji.
Panie ministrze, nadinspektor Jarosław Szymczyk melduje objęcie obowiązków Komendanta Głównego Policji. Dziękuję, panie ministrze.
Do nogi!
Dziękuję, panie ministrze.
Stój!
Panie, panowie oficerowie!
Panie ministrze, panie komendancie, panie i panowie, oficerowie, komendanci, odczytam dokument powołania. Pan Jarosław Szymczyk na podstawie artykułu piątego ustęp trzeci ustawy z dnia szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o Policji powołuje pana z dniem trzynastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku na stanowisko komendanta głównego Policji. Podpisano prezes Rady Ministrów Beata Szydło.
Szanowni Państwo, pan minister wręcza decyzję o powołaniu na stanowisko Komendanta Głównego Policji.
Pamiętam, żeby były dobre decyzje. To przepraszam, że tak będzie. Proszę Państwa, ja jestem głęboko przekonany, że pan nadinspektor Jarosław Szymczyk będzie dowodził polską policją z sukcesami. Współpraca nasza będzie się układała też, mam taką nadzieję i pewność, modelowo. Policję czekają zmiany, ale to będą dobre zmiany. Jednym z priorytetów rządu Prawa i Sprawiedliwości jest powrót do programu modernizacji służb mundurowych, a więc programu ustanowionego przez rząd pana premiera Jarosława Kaczyńskiego. Zadaniem państwa, komendantów, komendanta głównego, ale także państwa komendantów będzie zrealizowanie tego programu, tak żeby nowy sprzęt, nowe miejsca pracy, a więc nowe, nowe komendy, ale także podwyżka wynagrodzeń służyła temu, żeby obywatele naszego kraju, podwyżka wynagrodzeń oczy-, oczywiście policjantów, służyły temu, żeby obywatele, żeby obywatele naszego kraju mieli poczucie bezpieczeństwa. To jest zadanie, które stoi przede mną, przed panem ministrem, ale także przede wszystkim przed państwem. A więc nasza rola to stworzenie warunków do tego, żebyście państwo mogli z sukcesem zapewnić bezpieczeństwo obywatelom naszego kraju. Chciałbym też podkreślić, że uważam, bo tak, takie są moje doświadczenia, że, że w policji jest wielu wspaniałych funkcjonariuszy, oddanych służbie. W związku z tym chciałbym postawić to bardzo jasno i stanowczo, że ci policjanci będą doceniani, będą awansowani, będą wyróżniani, ale oczekuję także tego, że formacja największa spośród służb mundurowych w Polsce, jaką jest policja, będzie formacją zdyscyplinowaną, że będzie formacją, w której nie będzie osób przypadkowych. Takie też się pojawiają, a więc ci wszyscy, którzy przyszli do policji poprzez nieporozumienie, oczekuję tego, że odejdą, natomiast zostaną ci, którzy chcą służyć, bo pojęcie służby jest w moim przekonaniu czymś zupełnie priorytetowym. Chciałbym też, korzystając z okazji, powiem to za chwilę także publicznie na konferencji prasowej, serdecznie podziękować panu inspektorowi, od dziś nie młodszemu inspektorowi, tylko inspektorowi Andrzejowi Szymczykowi za te dwa miesiące współpracy, którą ja oceniam bardzo dobrze.
To był trudny czas zarówno dla pana inspektora, jak i dla nas wszystkich, ale ja jestem bardzo zadowolony z tego czasu naszej bliskiej pracy i jestem przekonany, że jako pierwszy zastępca Komendanta Głównego Policji pan inspektor Andrzej Szymczyk także będzie wzorowo wykonywał swoje obowiązki. Dziękuję bardzo.
Po raz pierwszy przed Państwem słowa do Państwa skieruje nadinspektor Jarosław Szymczyk, Komendant Główny Policji. Zapraszam, panie komendancie.
Szanowni panowie ministrowie, drogie koleżanki i koledzy, funkcjonariusze i pracownicy cywilni polskiej policji. Pozwólcie, że ja zacznę od takiej krótkiej osobistej refleksji, bo trochę ponad rok temu w trakcie wprowadzenia na stanowisko komendanta wojewódzkiego policji w Katowicach rozpocząłem swoje wystąpienie od słów: tak spełniają się marzenia. Jadąc dzisiaj tutaj z panem ministrem do gmachu Komendy Głównej Policji, zastanawiałem się to, co powiedzieć dzisiaj. No chyba tylko tyle, że tak spełniają się najskrytsze marzenia. Szanowni Państwo, ja mam świadomość tego, jak ogromnym zaszczytem i honorem jest pełnić funkcję komendanta głównego policji. Ale mam też, panowie ministrowie, pełną świadomość tego, jaki w ślad za tym idzie, jaka idzie odpowiedzialność. I deklaruję tą świadomość tej odpowiedzialności wobec obecnych tutaj wszystkich funkcjonariuszy i pracowników cywilnych policji, ale wobec całej formacji, ponad stu dwudziestu tysięcy ludzi, którzy na co dzień zakładają policyjne mundury, bądź też bez tych mundurów starają się w jak najlepszy sposób zapewnić jedną z podstawowych potrzeb każdego człowieka, potrzebę bez-, bezpieczeństwa. I robią to bardzo dobrze, bo pokazują to badania opinii publicznej, które bardzo wysoko oceniają naszą, naszą formację. Wierzę głęboko to, w to, że stworzymy wspólnie zespół, tak wszyscy jak tutaj jesteśmy, który poprowadzi polską policję w kierunku jeszcze większego zaufania społecznego, jeszcze większej akceptacji i jeszcze większego poklasku dla naszych działań ze strony społeczeństwa i jeszcze większego spokoju w naszym kraju. Mam też przede wszystkim poczucie ogromnej odpowiedzialności za Polaków i za wszystkich tych, któ-, którzy na teren naszego kraju przybywają jako goście, za to, aby oni mogli czuć się bezpiecznie i aby profesjonalizm naszej formacji gwarancję tego bezpieczeństwa działał.
Szanowni panowie ministrowie, na, pan, na ręce panów ministrów chciałbym przekazać moje wyrazy ogromnej wdzięczności dla pani premier Beaty Szydło, dla panów ministrów za zaufanie, którym zostałem obdarzony. I obiecuję, że dołożę wszelkich starań, wykorzystując swoje kompetencje, wiedzę, doświadczenie, a także czas, który tylko będzie mi dany, aby ten kredyt zaufania jak najlepiej spłacić i nie zawieść. Bardzo dziękuję, panowie ministrowie, za to zaufanie. Szanowni Państwo, wierzę głęboko w to, że zaczynamy kolejny etap w funkcjonowaniu polskiej policji i będzie to dobry czas dla Polaków, dla polskiego państwa, dla bezpieczeństwa ludzi, którzy na, na terenie naszego kraju się znajdą. Przed nami bardzo trudne wyzwania. Te ogromne, czyli lipiec i szczyt NATO, Światowe Dni Młodzieży, te jeszcze chyba większe, jakie przyjdzie nam zrealizować w związku z ustawą modernizacyjną, o której mówił pan minister. I wierzę głęboko w to, że podołamy tym zadaniom, tym wielkim, ale też tym małym, codziennym, na które powodują, że te nasze działania i nasza ocena jest na ciągle wysokim poziomie. Liczę na was bardzo. Wierzę głęboko w to, że wspólnie jesteśmy w stanie ten cel osiągnąć. I kończąc swoje wystąpienie, chciałbym też w kilku słowach zwrócić się do pana komendanta Andrzeja Szymczyka, podziękować za wszystko, panie komendancie. Współpracowaliśmy już razem, za panem dwa bardzo trudne miesiące, ale wierzę głęboko w to, że mogę liczyć na dalsze pana wsparcie i ten duet katowickich Szymczyków przeniesie się na, na skalę ogólnopolską i z równie dobrym efektem jak w Katowicach będzie funkcjonował. Panie ministrze, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.